Cześć robaczki, witam Was dzisiaj w ulubieńcach czerwca. W końcu mamy lato, mimo że taka pogoda nie jest aż tak bardzo letnia, co mnie zresztą bardzo cieszy, bo ja się bardzo źle czuję w upały, a tak jak jest koło 20 stopni, dla mnie to jest super ekstra. Zaczniemy od muzyki, potem przejdziemy do kosmetycznych spraw. Tak strasznie chciałabym Wam puścić wykonawców, których dzisiaj chcę Wam polecić, którzy byli ze mną, można powiedzieć, którzy byli ważni właśnie w ostatnim miesiącu dla mnie. Nie mogę puścić, no bo zaraz by mi YouTube zablokował ten film, więc oczywiście podsyłam Wam na dole linki do tych wykonawców, no i oczywiście spis tych kosmetyków. Wiadomo, tak jak zawsze, w ulubieńcach wszystko jest napisane na dole, ale właśnie jeśli jesteście zainteresowani muzyką, to wchodźcie na dół i słuchajcie, jeśli nie znacie. Pierwsza osoba to Szatt. Szatt wydał nową płytę Bloom. Szatt to jest ten wspaniały człowiek, który stworzył także muzykę do mojego intra, więc jeśli to są dźwięki, które lubicie, to jak najbardziej Was zapraszam. Tutaj jest tego więcej. Jest cudowne i ta płyta jest ekstra. Ja nie mogę opowiadać o muzyce. Tego się nie da opowiedzieć. To trzeba usłyszeć. Po prostu kliknijcie i sprawdźcie. Druga osoba, płyty tutaj nie mam, bo słucham ze Spotify, to FKA Twigs. I to jest wspaniała kobieta, którą poznałam dopiero, można tak powiedzieć, dzięki Kasi, z którą byłam na Orange Warsaw Festiwalu, z Wojtkiem też byłam oczywiście. Byliśmy razem ekipą i Kasia powiedziała, że ja muszę ją zobaczyć i muszę tego posłuchać w ogóle. I tak jak godzinę trwał koncert, ja godzinę tak stałam tak. No, po prostu się zakochałam <laughs> muzycznie i tak kobieco, tak jak kobieta kobiecie może się tak niesamowicie podobać. Ona jest hypnotizing, to jest po prostu hypnotizing osoba. Zobaczcie też ją na koncertach w ogóle, zobaczcie, dziś na pewno na YouTubie coś tam będzie właśnie, jaka ona jest na koncertach, jak ona się rusza, jaka w ogóle jest z taką magiczną aurą, taką naturalną w ogóle, niewymuszoną, niewyreżyserowaną. Cudowna sprawa. Dobra, to lecimy do kosmetycznych rzeczy. Zacznę od serum do stóp. To jest serum firmy Evree z linii Max Repair. To jest linia trzech produktów. Jest też peeling z naturalnym pumeksem i też krem do stóp, ale ten produkt ukochałam sobie najbardziej z tego względu, że po prostu jest wyjątkowy. Mała pojemność, ale skoncentrowana w ogóle formuła i muszę dać tego bardzo mało. Za pierwszym razem i drugim jak aplikowałam, to trochę wtopiłam, że tak powiem, bo wysmarowałam sobie połowę nóg Tym serum <laughs> właśnie, bo ono jest tak bardzo wydajne. Ma przede wszystkim na przodzie w swoim składzie mocznik, który świetnie zmiękcza i nawilża skórę i to czuć bardzo. I ja nie lubię często kremów do stóp za to, że one dają jakieś takie chłodzące uczucie, jakieś takie w ogóle są, że zostawiają taki mocny film, że potrafią wam się nogi w skarpetkach po prostu ślizgać nawet rano, jak wieczorem posmarujecie. A przy tym serum tak nie ma i też zaczęłam w ogóle używać go, bo ciągle, znaczy już się przystosowałam do tego, żeby używać go mniej, bo jest takie skoncentrowane, ale na początku, kiedy było tego za dużo, albo smarowałam sobie nogi, albo po prostu ręce i rano się budziłam z cudownie w ogóle mięciutkimi rękoma. To jest jednak produkt, który jest jakby taki mocny, wydajny, więc spoko, że on jest w ogóle taki niewielki. Kosztuje mniej niż 10 zł, jest w każdym Rossmannie, Super-Pharm i w ogóle, no w każdej praktycznie takiej drogerii. Włosy. Mi się rzadko zdarza, że trafię na naprawdę taki fajny szampon i fajną odżywkę, że wszystko mi zaskoczy i działa. I kiedy coś mi zaskoczy, to zawsze o tym mówię. I z Phyto to jest już drugi raz, kiedy coś mi fajnie zaskoczyło. Używałam wcześniej też odżywki z tej firmy, ale ta jest wow. To jest po prostu niesamowita sprawa. Największym minusem Phyto jest to, że są to drogie produkty, ale są to zupełnie inne produkty. Jest ona dedykowana do suchych włosów i ona ma je jakby odżywiać, nawilżać, przez co mają być nabłyszczone. I robi dokładnie to, co jest napisane. Ja byłam w ciężkim szoku, że już po pierwszej aplikacji moje włosy, ja oczywiście nakładam od połowy, jakby no, na tą drugą połowę moich włosów, która jest bardziej sucha. Normalnie moja głowa przetłuszcza się mocno, ale przez to, że farbuję, wiadomo, że końce są zdecydowanie bardziej suche. I od tego naprawdę błyszczenie i miękkość. I zero obciążenia. To, co mam, to jest malutka wielkość, to jest 50 ml tylko. Normalnie produkt kosztuje niecałe 100 zł, ale ma 200 ml, a tego stosuje się niewiele, zwłaszcza na to przy okazji, że ja mam tylko kilka kłaków, więc domyślam się, że taka jedna duża odżywka starczy mi na pół roku, bo na tyle mi starczają odżywki zwykle. Takie dwusetka to jest standardowa też objętość, no. Lecimy dalej. Lato na paznokciach. To, co mam teraz, to jest idealny dla mnie kolor obrazujący wakacje. To są idealne wakacje. W Kiko skusiłam się na ten i jeszcze jeden lakier, ale ten skradł moje serce totalnie, dlatego że właśnie jak go zobaczyłam, to pomyślałam wakacje, wakacje w ogóle, słońce, wyspy, plaża, piasek w ogóle, szum fal, w ogóle relaks. Więc to jest dla mnie kolor wakacji. Jego numerek to 344 i był na promocji w Kiko. Kupiłam go kilka tygodni temu za 10 zł. I te lakiery z Kiko są fajne, bo są dosyć mocno kryjące, ale jednak trzeba dwie cienkie warstwy nałożyć. Schną Przyzwoicie, nie powiedziałabym, że są jakieś super szybko schnące, ale też nie robią tego długo. I u mnie są całkiem trwałe, prawie tak samo jak Essie, czyli prawie że najmocniej jak dla mnie trwałe, bo Essie moje paznokcie najbardziej kochają. I nie ostatnia rzecz, druga rzecz z Kiko, a ostatnia kosmetyczna, bo jeszcze mam takiego jednego gagatka, którego też możecie znaleźć w drogeriach, ale nie jest kosmetyczny. Czyli baza cień właśnie z Kiko. To jest to dokładnie, co ja mam na całej powiece, co widać mi na środku i w wewnętrznym kąciku powieki, wewnętrznym kąciku oka. <laughs> Czyli coś, po co tak naprawdę wybrałam się do Kiko te kilka tygodni temu i co zakupiłam i co jest świetne. Jedyny minus tego, znaczy plus jest taki, pięknie błyszczy, można fajnie dozować, można też przyprószyć cieniem, który jest lekko satynowy albo matowy, wtedy mniejszy jest ten efekt takiego glow, ale trzyma się świetnie, nie rusza się totalnie i za trwałość wielki plus, <laughs> ale mały minus za to, że pracując na przykład w zewnętrznym kąciku, przyciemniając w ogóle, konturując oko, jednak trochę się tych iskierek osypuje. Ale ja robię oczy najpierw, więc dla mnie nie jest to przeszkoda, ale jeśli wy robicie odwrotnie, to uważajcie na cienie te w kremie tego typu, bo często właśnie wtedy te drobinki lubią nam opadać. No. No. I ostatnia rzecz, coś, z czym miałam bardzo duży problem, dlatego że skakując na skrzynię, ja często robię sobie, znaczy skrzynia jest jedyną rzeczą na siłowni, która robi mi krzywdę. I dwa razy nie wskoczyłam tak jak trzeba i zrobiłam sobie dosłownie, zdarłam sobie kolano i tak miałam leginsy, więc jakbym miała gołe kolano, to w ogóle by była tragedia. I miałam bardzo trudno gojącą się ranę. Nie będę wam tutaj jej pokazywać, bo naprawdę to wyglądało mało apetycznie. <laughs> Ale miałam przeogromny z tym problem. I zastosowałam na to plastry na odciski z Wiskoplastu. I jest jeszcze jedna marka taka, która wiem, że też jest w Rossmannie i one obok siebie leżą, to te drugie są nawet, że tak powiem, ładniej wyglądają na skórze. One są takie bardziej żelowe poduszeczki. Te za to mają żelową formułę na waszą ranę, no i dookoła przezroczysty plaster. Bardzo dobrze się trzymają, nie zdzierają się tak łatwo i to jest coś, co trzymacie wiele godzin, nie że tak na chwilę i odklejacie. I tam są substancje, które na maksa pozwalają leczyć się ranie. I ja użyłam dwóch takich plastrów. I po 2 dniach, bo oba trzymałam po dobie, nie wiem czy dobrze, ale moja skóra na to dobrze zareagowała, po prostu w 2 dni całość z rany, która się sączyła i tak naprawdę z każdym dniem wyglądała coraz gorzej, i to 2 tygodnie trwało i się męczyłam, ciągle mnie bolało, i to się ciągle nie chciało zasklepić, to po 2 dniach nagle w ogóle kolano jak nowe i skóra po prostu ładnie zarośnięta, można powiedzieć, że praktycznie bez strupa. No i mam nadzieję, że też to mi się jakoś zagoi bez blizn. Także to jest taki mój patent i polecenie. Używajcie tych plastrów na odciski, nie tylko na odciski, ale wtedy, kiedy macie też trudno gojące się rany, które chcecie też zabezpieczyć, bo te plastry się naprawdę fajnie jakby wklejają i nie widać ich tak mocno na skórze. Ale właśnie goją, świetnie goją. Dobra, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. No i miłych wakacji tych, którzy mają wakacje. <laughs> Cześć!